And now snow is glistening in the land. I'm whistling the beautiful sight, you know you can't hide. Window, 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 wind. Czołówka.
Czy wy nagrywacie rano? Macie jakieś takie zaspane oczy. A poza tym pani Kasia dopiero co wyszła z mojego pokoju.
Aha, twojego. To samo powiedziała, kiedy wychodziła z mojego. Grupa na Facebooku dla mężczyzn, którzy posiadają kobiety, które ich wykorzystują.
Nie wiem, kochanie, co mówisz, ale się z tobą zgadzam.
W zupełności. Ja troszkę się boję, że zostanę zlinczowany przez tą grupę, przez Moniczkę moją. Piszę maila. Karol do mnie napisał, potrzebuję twojej opinii na temat danej sprawy. Tu Moniczka mówi, ej, może byśmy sobie kupili nową szafę. Okej.
A może byśmy wyremontowali mieszkanie?
Nie ma problemu.
Ty mnie w ogóle słuchasz?
Oczywiście, że cię słucham.
A, no to jak słuchasz, to bardzo dobrze. Wszyscy faceci.
Trzeba mieć jedno ucho, trzeba mieć nastawione na pytanie, czy ty mnie w ogóle słuchasz, bo wtedy musisz oderwać się od tego, co robisz i podejść. Tak.
Oczywiście. Na całe szczęście z pomocą przychodzi temat pierwszy, który oczywiście przedstawi pan redaktor Markowicz.
Dwie szklaneczki soku z wiśni pomagają lepiej spać.
Niesamowite. Ja powiedziałbym, że jednak dwie szklaneczki whisky pomagają lepiej spać. Whisky się rymuje z każdą okazją, whisky się rymuje z każdym wieczorem, whisky się rymuje z każdą chwilą. Teraz, gdyby nie to, że nagrywam, to pewnie piłbym whisky. Whisky jest dobre, zdrowe, whisky z płatkami, chleb polewany whisky, herbata z whisky, mleko z whisky nawet. A tak oczywiście, proszę pana, wszystko z whisky.
Mleko z whisky, czyli whisky z płatkami
Zwróćcie uwagę na to. Co powoduje kaca? Wódka z Red Bullem na lodzie, whisky z lodem, Cuba Libre, czyli rum, cola, lód.
zmieszana.
Nie zauważyliście, że kurde przez ten lód po prostu w każdym drinku jest coś takiego, że się ma kaca? Kac się nie robi przez alkoholu, kac się robi z lodu.
Whisky.
Nie musi być z lodem po prostu, no tylko żeby było on the rocks na pewno, bo lepiej mi smakuje.
34 minuty więcej snu i wypoczynku, gdy wypijemy przed snem dwie szklaneczki soku wiśniowego. I nauczyciele medycyny, czyli tak zwani lekarze, mówią, że to przez to, że ten sok z wiśni zawiera dużo melatoniny.
Melatonina zawarta w soku z wiśni oraz whisky sprawia, że człowiek zdecydowanie lepiej śpi i śpi o 34 minuty więcej, a pamiętajcie o tym, że im więcej whisky wypijecie, tym dłużej będziecie spać. Celowo mówimy o tym w piątek, no bo jutro będzie już weekend.
I zdajemy sobie sprawę z tego, że kiedy nas nie ma, nie ma wam kto patrzeć na ręce, pójdziecie na miasto, ja nie chcę wiedzieć, co tam się dzieje.
Tak. Ja znam tych kumpli, to są ci kumple chodź na jednego.
Ze mną się nie napijesz? W domu będziesz siedział, kiedy my się bawimy? 57 milionów dolarów wygranych na automacie.
I zupełnie się nie spodziewałem, że wygram 57 milionów, a to było takie proste.
A.
Wrzuciłem 5 złotych, zrobiłem tak, maszyna zaczęła buczeć, warczeć, piczeć, jęczeć, syczeć, mówić, że mnie kocha i mówić o Boże, o Boże, o Boże!
Mhm.
A potem wypluła z siebie bardzo dużo monet i okazało się, że to było 57 milionów.
Osoba wygrała 57 milionów dolarów, a jak się okazuje, tak naprawdę nic nie wygrała.
Ponieważ pracownicy tegoż zakładu rozpusty oraz gier losowych powiedzieli, że nie wygrała, ponieważ nie wygrał wszystkich 5 gier, lecz tylko 4 i za to została mu wypłacona zawrotna kwota, którą przytoczył tutaj Włodek.
My sobie zdajemy sprawę, że może pan być zły. On tak, nie, ja dlaczego? <laughs> W ramach rekompensaty, bo to błąd oprogramowania, proszę pana.
Tak, i każdy pomyślałby sobie, nie no to przynajmniej bańkę mi wypłacą, nie?
Co pan powie na 60 funtów? Dołączymy darmowy posiłek w restauracji.
W tej spelunie, gdzie sprzedają burgery z mrożonki? Nasz pechowiec Behar, którego smutne zdjęcie możecie zobaczyć na ekranie właśnie tu, ewidentnie jest mu przykro, że nie wygrał, ale Behar zrobił to, co każdy porządny człowiek o imieniu Behar by zrobił. Pozwał tenże zakład, ponieważ wedle jego oglądu na daną sprawę, to wygrał on 57 milionów i jest najbogatszym człowiekiem w swojej wiosce. Potem wrócił do tej wioski i zaczął tańczyć z rodziną wokół wigwamu, gdzie rozpalano ognisko i przypalane ciele, które potem zostało spożyte na kolację dziękczynną.
Jak z historii o kasynie zrobiłeś siele, które jest przypalane w plemieniu Indian?
Nie powiedziałem, że Indian.
A kogo?
To mogli być Izraelici. Co najgłupszego zrobilibyście, jakbyście wygrali 57 milionów? Bo ja zrobiłbym ognisko przed blokiem, zaprosiłbym wszystkich domowników, tańczylibyśmy wokół ogniska i przeskakiwalibyśmy nad ogniem, muskając jego języki tak.
Nie. Czy tak?
I nie będę jak ci goście z Kwejka, co wygrałem 3 miliony i chcę wszystko rozdać, tylko zszeruj to. Nie widzieliście tej akcji na Kwejku?
Ja nie wiedziałem, o co chodzi.
To był najczęściej szerowany obrazek na Kwejku. Dla debili!
Ale co, bluza na Facebooku?
Gość rzucił napis, wygrałem ileś tam w totka i chcę to wszystko rozdać. I jeżeli tylko zszerujesz to, ja się z tobą skontaktuję i dam ci trochę. I ludzie to szerowali jak Jest gość, który wygrał 5 milionów i postanowił to rozdać ludziom z Kwejka.
No. Ha.
Remigiusz napisał do nas.
Czy uważacie, że rzadkie imiona krzywdzą, czy raczej służą ludziom? Sam takie mam.
Te imiona może nie krzywdzą, ale zauważyłem taką tendencję, że ludzie z rzadkimi imionami bardzo często są zdecydowanie charakterystyczni, nawet jeżeli idzie o ich usposobienie. Że jeżeli ktoś ma na imię Saturnin, to on się będzie w jakiś sposób wybijał.
Ciekawe, gdzie robi zakupy. Wydaje mi się, że jednak niektóre imiona krzywdzą ludzi i to mam na myśli imię Bożydar.
Najbardziej jest, jak rodzice strasznie chcą nadać zachodnie imię dziecku, tylko że nie wiedzą o tym, że imię tak jak podyktują, tak pielęgniarka zapisze.
O Jezu.
I wtedy na przykład jeżeli powiedzą, że ma na imię mieć Justin, ma potem na imię Justin, tylko że w dowodzie ma napisane DZ.
Wiesz, jak jest przejebane mieć na imię Justin i być Wiksenem 17 i nie wiedzieć, co to znaczy.
Mam nadzieję, że wy wiecie, co wasze imię znaczy i że spotkamy się po weekendzie oraz że lód dodawany potajemnie do whisky nie zaszkodzi wam i nie będziecie mieć za dużego kaca. No i oczywiście, że będziecie.
<laughs> Lekko.
Stronniczy.